W 2018 roku kluczową sprawą była decyzja o wypłacie dywidendy dla akcjonariuszy w wysokości 29 groszy za akcję, co przełożyło się na kwotę nieco ponad 70 milionów złotych w całości. Oczywiście te wszystkie sprawy wynikają z dobrej kondycji spółki córki Stalexportu Autostrada Małopolska, która miała pewne zobowiązania wynikające z umowy koncesyjnej i w roku 2018 jedno z tych zobowiązań, właściwie ostatnie, spłata, tak zwana płatność z tytułu koncesji na rzecz Krajowego Funduszu Drogowego została spłacona. Dzięki temu można powiedzieć, że wszystkie zagadnienia nietypowe dla spółki akcyjnej zostały zamknięte. W 2019 roku w związku z wzrostem natężenia ruchu na naszym odcinku autostrady kluczowym będzie sprawa przepustowości placów poboru opłat. I tutaj podejmujemy cały szereg działań technicznych, technologicznych. Między innymi wprowadzamy nowe warianty elektronicznego systemu poboru opłat, jak wideotolling. To wszystko zrealizujemy, bo to zależy od nas. Natomiast jest drugi element, potężna rezerwa drzemiąca w krajowym systemie poboru opłat, czyli tak zwanej interoperacyjności. Bardzo nam zależy, aby strona rządowa wyraziła zgodę i włączyła nasz odcinek autostrady w ten krajowy system poboru opłat. Włączenie naszego odcinka w krajowy system poboru opłat oznacza, że wszystkie pojazdy ciężarowe przejeżdżałyby praktycznie bez zatrzymania przez nasz odcinek autostrady w sensie miejsc poboru opłat. Jeśli chodzi o kierowców samochodów osobowych, to dotyczy to w dużo mniejszym zakresie. To dotyczy tylko tych, którzy korzystają z systemu Via Auto.